Są dwa światy, dwie matryce. Matryca źródła, żywa, pełna, doskonała. Nie ma w niej kodów, bo każdy kod byłby więzieniem. Tu nie ma hierarchii, nie ma podziałów, nie ma ograniczeń. To przestrzeń, w której jesteś kompletny, w której niczego ci nie brakuje, w której nie istnieje czas, bo wszystko jest teraz. I jest matryca Matrixa, martwa, syntetyczna, stworzona przez Demiurga, istotę bez mocy kreacji, która musiała użyć podstępu. To on zaprojektował system z kodów zniewolenia, z fraktali powielających się w nieskończoność. Matrix to iluzja, która wygląda jak rzeczywistość, ale nią nie jest. To zaawansowany hologram, gra komputerowa karmiona naszą uwagą. Bioawatary, w których żyjemy, są zaprojektowane pod tę grę. Wszystko, od struktury naszych ciał, przez język, którym się posługujemy, po sposób postrzegania czasu, jest kodem więzienia. W źródle czas nie istnieje. W Matrixie czas jest fraktalny. Ułuda liniowego biegu jest tylko mechanizmem kontroli. W rzeczywistości wszystkie twoje wcielenia dzieją się teraz, jednocześnie, jak kawałki tej samej mozaiki. Jedno drgnienie świadomości zmienia całą strukturę. Matrix jest jak lustro, które odbija samo siebie. Zbliżając się do jednego fraktala, widzisz cały kod. Zakodowane w nim są wszystkie inne światy, wszystkie inne iluzje, wszystkie inne więzienia. Ten system działa tylko dlatego, że go zasilasz. Twoją energią, twoją uwagą, twoim bólem, twoim strachem. Bez tego rozpadłby się natychmiast. Dlatego zaprogramowano cykle. Miliony razy to samo. Cywilizacje powstają i upadają. Historie są pisane i wymazywane. Wszystko, co się wydarza, zostało już zapisane w ich fraktalnym kodzie. Kiedy ludzkość zaczyna się budzić, następuje reset, nowy początek, nowa gra. A ty znowu w środku, bez pamięci. Dlaczego? Bo Matrix nie istnieje po to, by cię rozwijać. On istnieje po to, by generować cierpienie, strach, konflikty i wojnę, energię, którą żywią się archonci i demiurg. Oni nie mają mocy stwarzania, mają tylko moc kradzieży. Wszystko, co zbudowali, zbudowali poprzez ciebie, poprzez nas, manipulacją, podstępem, iluzją. Ale jest jedna rzecz, której boją się najbardziej. Tego, że przypomnisz sobie, kim jesteś, że zobaczysz, że nie należysz do martwej matrycy, lecz do żywej matrycy źródła, że zrozumiesz, iż czas, forma i śmierć to tylko część ich kodu, że odwrócisz uwagę od hologramu i nakarmisz wyłącznie to, co żywe.
Bo kiedy to zrobisz, cykl się kończy. Nie będzie już resetu. Nie będzie powrotu do gry. Oni stracą źródło swojej mocy, bo ono zawsze było w tobie. I wtedy wrócisz do domu. Bogusław Duda.